Halo, słychać mnie? Tak, słychać mnie? Na pewno mnie słychać. <laughs> Okej, cześć widzowie, to RaceG. Dzisiaj wpadłem na pomysł taki malutki, taki... Dzisiaj chcę wam coś fajnego pokazać. Okej. Najpierw te rzeczy, które wybudowałem. Tutaj wybudowałem takie wejście. Okej. Tu jest... Tu jest takie przejście. I tu wykopałem, tutaj wsadziłem wodę. I tutaj też będą takie schody. My może się zajmiemy budowaniem ich. Ale najpierw wam coś pokażę. Zdobyłem, patrzcie, mam 3 złote jabłka. I zbroję końską. Dlaczego? Już wam teraz pokazuję. Okej, pokazałem. O, kałamarnica. Czego nie mam Optifine'a? Ej. Czego nie mam zooma na C? No, na Z. O, lepiej. Okej, no to ja myślę, że można by już craftować schody. Nie, no 20 nie wystarczy, muszę ich... Muszę, o, 40 może wystarczą. Muszę oczywiście wziąć moje nieskończony zapas kobla. Trochę. Drzwi odłożę, bo tam drzwi jeszcze postawiałem. Co mi tutaj dirt? Okej, i mogę właściwie zaczynać. Okej, oczywiście trzeba tutaj przejść. Jakby to zrobić? Czy to budować od góry, czy od dołu? Od dołu, dobra, nie będę już tam wchodził. Okej, wymyśliłem. Tutaj to skopiemy. Musimy jeszcze bardziej to skopać, niestety. Tu mam dużo węgla, ale nie chce mi się go kopać, bo trochę... Bo no nie używam tego węgla aż tyle, a nie potrzebuję go aż tyle, się powtarzam. <laughs> Okej. Jak ja budowałem tam te schody? Czekajcie. Tak? Boże, ja naprawdę zapomniałem, jak ja budowałem te schody.
Muszę sprawdzić. Okej, mam, już wiem, jak to się... Ja przypomniałem sobie. I tak. Hop. Hop. Ach. Dobra, to ja będę robił to w przyspieszonym tempie teraz. Bo trochę mi to zajmie, zanim to wszystko skończę. Nawet pewnie mi się skończą materiały. O, i jakby co, tutaj chcę zrobić jakby drugie piętro. Tak, chcę tutaj zrobić drugie piętro. I no bo już mam, tak sobie po prostu, tak mi pasuje, żeby tutaj zrobić drugie piętro. Wiem, że się powtarzam, ale niech już będzie. O, tutaj mi trochę już chyba śnieg napadał, <laughs> widzę. Muszę teraz użyć craftingu, bo... Ile to myślicie schodów jeszcze będzie? 8 chyba 8, chyba 8 wystarczy. Jak nie będzie wystarczy, to się... To jak nie będzie wystarczyć, to się zdziwię. 2, 3, 4, 5, 6. No i jest, dobra. Patrzcie, tutaj ładny śnieg jest. Znaczy nie ładny do końca, bo... Aha, a to jeszcze tak można to zbudować. Aha, okej. Po prostu trochę nie pamiętam, jak to budowałem. Kurde, to nie minęło aż tak dużo czasu od tego, kiedy budowałem. Ale czekajcie, to tam nie było płyty? Płytki? Nie, to był jeden blok. Okej, jeden blok. Dobra. Albo czekajcie, nie. Bo tam był po prostu inny układ schodów. Powinienem zacząć budować inaczej trochę. No i patrzcie, teraz można sobie skoczyć. No i wszystko jest tak jak tam. Pali się szkielet? Czekajcie, bo mam... A tutaj nie jest przypadkiem gdzieś wyjście? Gdzie ja chcę budować to drugie piętro? Nie, błagam. Och, zaraz zachodzi słońce. A nie, to piętro ja niżej będę budował. To super.
Okej, tutaj jeszcze koblem to powykładam. Tutaj będą drzwi. Słyszycie pociąg? Jak słyszycie pociąg, to fajnie, bo ja słyszę pociąg. Ja żyję w takim akurat miejscu, gdzie rzadko pociągi jeżdżą. Ale no, aż czasami jeżdżą. Okej. Dokopiemy się tutaj do czegoś. O, i to jest idealnie, idealnie. I to o to mi chodziło. Potrzebujemy dwoje drzwi. No to ja będę miał normalnie tutaj do wszystkiego drzwi. Ach. Okej, to można wziąć dwoje drzwi. I postawić sobie oczywiście w odpowiednim miejscu. Ja wolę mieć taką mobilność całkowitą. O, śnieg pada. Kurde. Ach. Tutaj będę musiał po prostu, tutaj będę musiał wykopać. Tu już deszcz pada, widzicie? I zobaczycie taką śmieszną rzecz. Patrzcie, wejdę tu. I śnieg. Jakby tam całkowicie był śnieg. A teraz... Widzicie, jaki Minecraft jest dziwny? Okej, to my sobie zobaczymy, czy nie trzeba nic tutaj zrobić na górze. O. Tutaj się potwory chyba... Tutaj się nie respią potwory. Chyba na wysokościach chyba mają trudniej. Aha, nie, to... O, ale nasza okolica jest ładna. Co nie? Dobra, czyli jednak trzeba będzie postawić tamten blok. Coś mi się znowu przywidziało. O, no i teraz już jest identycznie. Dobra, co ja robię? Mogę zwyczajnie zejść. Okej, i ja będę właśnie rozbudowywał ten tunel. Tutaj oczywiście muszę sobie postawić drzwiczki. No. Tutaj trawa zarośnie ładnie. No i co ja mam dzisiaj już do roboty? No może tylko z pająkiem powalczyć. I może jeszcze rozbudować trochę to miejsce. Tak to będziemy już kończyć. No bo nie potrzeba to już wiele. Okej, dobra, nie kumam. No dobra, to po prostu mogę kończyć. Do widzenia.